Witam, witam. New seasonal event Chinese New Year is up and we have two new legendary heroes. Lunar Year of the Tiger has ended today, so let's start with Laohu. Laohu is Holy Faction Monk. If you give him emblems, he will have chance to resist negative status effects. He's a part of Lunar Year family, so this gives him a bonus. The Lunar Year family features different Lunar Year animal heroes. Each Lunar Year animal grants a different bonus to the members of the Lunar Year family when paired with at least one other Lunar Year hero. This hero gives the following Lunar Year Tiger bonus to the members of the Lunar Year family, plus 10% attack. Okay, so he need to be paired with other Lunar hero for bonus, but if he is, he will get bonus also from other animals. Really cool one. He also has passive. Attacks and abilities of all minions owned by enemies are disabled. This passive is completely broken. So opponent can summon minions, but they will do nothing. They will just stay and give some extra HP. No damage, no special effects, no mana cut from, for example, Waterpipe. This passive is probably strongest in game and makes some top tanks pretty much useless. Crazy. He has 826 on attack, 786 on defense, and 1483 on HP. Attack power is great. Defense is average, HP is good. If you want to give him emblems, you should go full attack. He will have 991 on attack, 938 on defense, and 1681 on HP. Amazing stats. Mana speed is fast, so he needs 8 tiles to go off. With troop, you can speed him up to 7. His Fierce Fuzhou Pai deals 605% damage to the target, boosts the caster's HP by 50% of damage dealt. So, pretty straightforward skill, but let's break it down. Deals 605% damage to the target. Okay, so sniper hit. High attack stat with one of the most powerful hits in game. In most cases, he will one-shot opponent. Boosts the caster's HP by 50% of damage dealt. Okay, self-heal on damage dealt, and that's HP boost. Best kind of healing. With fast speed and super high damage, he can double his HP very fast. Important note, healing works on damage dealt. If he will hit for 1200, but opponent was only at 200 HP, 50% of damage dealt is 100 HP, not 600. Is Laohu good? Yes, he's insane. Great stats, amazing damage, great self-heal, and completely broken passive. Yes, he's a sniper, but amazing sniper. Passive makes pretty much all minions useless, so you don't need to be afraid, for example, Waterpipe or anything else. I bet that in top alliances, each player will have few lunar heroes, so looks like Waterpipe meta was the shortest one in history. On attack, he fits pretty much any team. He's a self-carry hero and he can solo whole teams. I would probably use him in 3-1-1 setup as off-color counter for minions. He can be pretty annoying on defense, but usually you want to use fast burst heroes there. On Titans, his skill won't give you high score, but with really high attack stat, he can be used on a high tile damage slot. On Bloody Battles, he's great. No healing from his skill, but fast speed, strong hit, and what is most important, he shuts down all minions. They are just meat shields with no extra abilities. On Buff Booster, with one or two buffs active, it's pretty much one shot, one kill each time. Great sniper, but of course, he has higher value when opponent is using minions. On Rush, he'll be ready with 6 tiles, not a huge change, and let's be honest, there are way better rush heroes, especially if opponent is not using minions, so not a perfect choice there, just an option for specific teams. Overall, Laohu is amazing. Great stats, nice family bonus, strong hit and self-heal, and fantastic passive that shut down all minions. He's a sniper, but really good one. There are not many snipers that can win solo, and what is funny is the fact that since Lunar heroes are in game, we don't see as many water pipes as we've seen few days before. So if you struggled versus them, no worries. We won't see them as often as we used to. If you find Waterpipe on defense, just take Laohu for easy win. He's definitely worth darts and emblems. If you want to use him only on attack, you can save your ethers for some AoE heroes. Of course, Laohu is not a bad option for limit break, but some other heroes might benefit more from those extra stats.
So let me know what you think about him. If you like this video, please hit like button. If you don't want to miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Rozpoczęło się nowe wydarzenie sezonowe związane z chińskim Nowym Rokiem i mamy dwie nowe legendarne postacie. Dziś zakończył się Księżycowy Rok Tygrysa, więc swoje recenzje rozpocznę od Laohu. Laohu jest mnichem frakcji świętości. Jeśli dacie mu talenty, będzie miał szansę oprzeć się negatywnym efektom statusu. Jest częścią rodziny Księżycowego Roku i ta rodzina obejmuje różnych bohaterów będących zwierzętami Księżycowego Roku. Każde zwierzę Księżycowego Roku zapewnia inną premię członkom rodziny Księżycowego Roku, gdy jest w parze z co najmniej jednym innym bohaterem Księżycowego Roku. Ten bohater zapewnia następującą premię Księżycowego Roku Tygrysa członkom rodziny Księżycowego Roku. Plus 10% ataku. Ok, więc musi być sparowany z inną postacią z Księżycowego Roku, natomiast jeśli jest z taką postacią sparowany, to zyskuje nie tylko swój bonus, ale też bonus od tamtej postaci, a więc zyskuje właściwie podwójnie. Bardzo fajny pomysł na rodzinę. Ma również umiejętność pasywną. Ataki i umiejętności wszystkich pomocników wrogów zostają wyłączone. Jezu, ta pasywka po prostu niszczy grę. Więc przeciwnik może sobie przyzwać pomocników, natomiast oni nie będą robili nic. Ci pomocnicy będą sobie po prostu stali i dawali te dodatkowe punkty życia. Nie zadadzą ani jednego punktu obrażenia, nie rzucą żadnego specjalnego efektu, nie zetną wam many, na przykład pomocnicy wodociąga. I ta pasywka jest prawdopodobnie najsilniejszą pasywką, jaką mamy w grze. I sprawia, że niektóre obecne top tanki stają się kompletnie bezużyteczne. Szaleństwo. Laohu ma 826 ataku, 786 obrony i 1483 punkty życia. Siła ataku jest świetna, obrona jest na średnim, ale dosyć dobrym poziomie i punkty życia są dobre. Jeśli chcecie dać mu talenty, powinniście iść ścieżką ataku. Będzie miał 991 ataku, 938 obrony i 1681 punktów życia. Fantastyczne statystyki. Szybkość many jest szybka, więc potrzebuje 8 klocków, żeby się odpalić. Z oddziałem oczywiście można go przyspieszyć do 7. Jego zaciekłe pazury tygrysa zadają 605% obrażeń celowi i wzmacnia zdrowie bohatera o wartość 50% zadanych obrażeń. Dosyć, dosyć prosta umiejętność, natomiast rozbijmy ją na mniejsze.
Zadaje 605% obrażeń celowi. Ok, więc uderzenie snajpera, wysoki współczynnik ataku z jednym z najsilniejszych uderzeń w grze. W większości przypadków to będzie zdejmowanie przeciwnika jednym strzałem. I wzmacnia zdrowie bohatera o wartość 50% zadanych obrażeń. Ok, więc dodatkowo się leczy z zadanych obrażeń i to jest podbite zdrowie. Najlepsza forma leczenia. Z szybką maną i bardzo wysokimi obrażeniami bardzo szybko może zdublować swoje punkty życia. Natomiast ważna uwaga, leczenie działa na realnie zadane obrażenia. Jeśli Laohu uderza za na przykład 1200 obrażeń, ale przeciwnik miał tylko 200 punktów życia, to 50% zadanych obrażeń to jest 100 punktów życia, a nie 600. Czy Laohu jest dobry? Tak, jest niesamowity. Świetne statystyki, bardzo duże obrażenia, dobre leczenie i całkowicie zepsuta pasywka. Tak, jest snajperem, natomiast fantastycznym snajperem. Pasywka sprawia, że właściwie wszyscy pomocnicy stają się bezużyteczni, są tylko mięsem armatnim, więc nie musicie się już przejmować postaciami typu wodobciąg czy czymkolwiek innym. A założę się, że w topce, w topowych sojuszach każdy gracz będzie miał po kilka postaci roku księżycowego, więc wygląda na to, że era wodociąga, jeśli chodzi o metę wodociąga, była najkrótszą w historii gry. W ataku Laohu pasuje praktycznie do każdej drużyny. Jest postacią, która może ciągnąć walkę samodzielnie i solować całe drużyny. Ja bym go prawdopodobnie używał w formie 3-1-1 jako wsparcie w tym pojedynczym kolorze, kontrujące postacie mające pomocników. Może być denerwujący w obronie, natomiast zazwyczaj w obronie najczęściej stoją szybkie postacie obszarowe. Na tytanach jego umiejętność specjalna zbyt dużo Wam nie da, to są tylko obrażenia, natomiast ma dosyć wysoki współczynnik ataku, więc można go używać jako tej postaci do kręcenia obrażeń z klocka. Na krwawych jatkach jest świetny. Nie działa tam leczenie, więc połowa jego umiejętności specjalnej odpada, natomiast szybka mana, silne uderzenie i co jest najistotniejsze, odcina pomocników. Stają się tylko tarczą i nie mają żadnych obrażeń ani zdolności.
Na podbitych ulepszeniach z jednym czy dwoma podbiciami, właściwie za każdym razem, kiedy uderzy, to będzie zdejmował przeciwnika. Świetny sniper, natomiast oczywiście zyskuje na wartości, kiedy przeciwnik używa pomocników. I na szturmie będzie gotowy po 6 klockach, to nie jest duża zmiana i bądźmy szczerzy, są lepsze szturmowe postacie, szczególnie jeśli przeciwnik nie używa pomocników, więc tam nie jest idealnym wyborem, jest jedynie opcją dla specyficznych drużyn obronnych. Podsumowując, Laohu jest fantastyczny. Świetne statystyki, dobry bonus rodziny, silne uderzenie i leczenie siebie i fantastyczna pasywka. Pasywka, która sprawia, że wszyscy pomocnicy są właściwie odcięci od jakichkolwiek akcji. Jest snajperem, natomiast bardzo dobrym snajperem. Nie ma zbyt wielu snajperów, którzy mogą wygrywać walki solo. Natomiast co jest zabawne, to fakt, że od kiedy pojawiły się postacie roku księżycowego, nie widzimy już tak dużo wodociągów w obronach na arenie i prawdopodobnie na wojnie w topce też. Widzimy ich zdecydowanie mniej niż jeszcze kilka dni temu. Więc jeśli męczyliście się do tej pory z wodociągami, bez obaw. Nie będziemy ich już tak często widywać. Natomiast jeśli znajdziecie wodociąga w obronie, weźcie po prostu Laohu i zapewnijcie sobie łatwą wygraną. A zdecydowanie jest warty strzałek i talentów. Jeśli chcecie go używać tylko w ataku, możecie zatrzymać swoje kamienie limitu dla postaci obszarowych czy bijących trzech, żeby stworzyć kolejną drużynę zdejmującą strony. Oczywiście Laohu nie jest złą opcją do przełamania limitu, natomiast inne postacie mogą trochę bardziej skorzystać z tych dodatkowych statystyk. Dajcie znać, co o nim myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.